Witajcie! Dziś zobaczymy, jak ma się moja kolonia Woldemortów, zobaczymy, co się u nich zmieniło przez ostatnie dni, wypróbujemy nowy pokarm oraz na końcu powiem, jaki jest wynik głosowań z ostatnich lajwów. Miłego oglądania! Zacznijmy od usunięcia z areny resztek pokarmu, śmieci, które mrówki wyniosły z gniazda oraz martwych robotnic. To bardzo ważne, aby utrzymywać czystość w kolonii mrówek. Staram się to podkreślać zawsze, gdyż moim zdaniem jest to najważniejsza sprawa, o którą trzeba zadbać podczas hodowli. Śmiem twierdzić, iż czystość jest ważniejsza niż pokarm i woda. Zajmijmy się teraz karmieniem. Oczywiście u mrówek najpierw ląduje świeżutka tacka na pokarm cukrowy, na której standardowo umieszczam sprawdzony u mnie syrop klonowy. Moje Woldemorty bardzo go uwielbiają i nie zamierzam zamieniać syropu na nic innego, przynajmniej nie na tym etapie rozwoju kolonii. Zresztą zobaczcie sami, robotnice natychmiast się na niego rzucają. Syrop jest dużo płynniejszy niż miód, co za tym idzie, mrówki łatwiej i chętniej go pobierają, więc po co to zmieniać? Czas podać Woldemortom pokarm białkowy i tutaj, jak zauważyliście, zaszła zmiana, ponieważ postanowiłem wypróbować karaczany zamiast świerszczy bananowych. Zatrzymajmy się tu na chwilkę, żebym mógł powiedzieć Wam kilka słów o moich wrażeniach z podawania mrówkom tej karmówki. Jeśli chodzi o samą hodowlę karaczanów, to nie różni się ona od hodowli świerszczy bananowych. Co do zachowań, to karaczany nie wspinają się na gładkie powierzchnie i nie skaczą, więc myślałem, że będą świetną alternatywą dla świerszczy. Jakże się pomyliłem. Karaczany poruszają się bardzo szybko w pojemniku hodowlanym, co utrudnia ich łapanie. Przyznam, że ze świerszczami szło mi lepiej, poza tym trudniej się je oprawia niż świerszcze, dlatego ten temat sobie odpuściłem. Ale najgorszy jest zapach, karaczany śmierdzą gorzej niż świerszcze, z pudełka z karaczanami wali, jakby ktoś w nim zbierał pierdy przez rok, okrasił to zgniłym jajem, a obok położył gnijące mięcho. Smród jest taki, jakby skarpety zdjęte z nóg po dwunastu godzinach pracy na budowie też zdjęły skarpety. Ale moim Woldemortom karaczany przypadły do gustu. Widocznie im bardziej śmierdzi, tym mrówki chętniej zabierają się do takiego owada. No cóż, o gustach się nie dyskutuje. Jak widzicie na nagraniu, kolonia całkiem licznie pobiera pokarm. Chociaż ostatnio robotnice skupiają się bardziej na syropie, jest to spowodowane małą ilością larw w gnieździe, przez co Woldemorty obniżyły też aktywność na arenie. To, co widać, to szczyt możliwości robotnic. Na obecną chwilę nie pojawia się ich więcej, zazwyczaj po arenie biega od jednej do dziesięciu robotnic jednocześnie. Zobaczmy teraz, jakie zmiany zaszły w części gniazdowej.
Tutaj mamy do czynienia ze zjawiskiem zbyt dużego gniazda. Jak widać po prawej stronie, kolonia zagospodarowała jedną z dwóch dostępnych komnat na śmietnik. Dzieje się tak dosyć często, kiedy gniazdo jest zbyt duże. Takie zachowanie jest dosyć problematyczne, ponieważ nie mam możliwości usunięcia tych śmieci, a co za tym idzie, może pojawić się na nich pleśń lub bakterie. Na szczęście kolonia dobrze się rozwija, więc za niedługi czas będzie potrzebować tej części gniazda, a robotnice usuną ten bałagan, aby zrobić sobie miejsce. Niemniej jednak, śmieci stanowią problem. Na chwilę obecną jest on niewielki, ale może się przerodzić w coś poważnego, co położy całą kolonię. Na szczęście są to jedynie resztki kokonów i troszkę padłych robotnic, gorzej byłoby, gdyby na tej stercie znajdowały się resztki pokarmu. Przyjrzyjmy się z bliska komnacie z królową. Jak widać w górnej części, robotnice kłębią się ciasno w jednym miejscu, pod nimi znajdują się jajeczka i larwy. Nie wiem, dlaczego mrówki tak robią, może próbują w ten sposób chronić potomstwo? Nie mam pojęcia. Wiem na pewno, że przez to ciężko jest dojrzeć, ile larw i jajeczek się tam znajduje, co sprawia trudność w oszacowaniu intensywności rozwoju Woldemortów. Z łatwością można jednak zauważyć, że kokonów jest dużo mniej niż ostatnio. To dlatego, że większość robotnic już się z nich wygryzła i zostało już tylko kilka spóźnialskich mrówek. Wydaje mi się też, że rozwój będzie teraz nieco zwalniał, aż ustabilizuje się na niskim poziomie i pozostanie taki do zimowania. Ogólnie to Woldemorty mają się dobrze, nie widzę większych problemów u tych mrówek, robotnice mają pełne odwłoki, królowa też wygląda dobrze. Jedyne, co można tutaj robić, to karmić i być cierpliwym. No dobrze, teraz obiecane wyniki głosowania. W odpowiedzi na pytanie, czy chcecie, abym zasilił Woldemorty kokonami z natury, większość z Was zagłosowała na tak, dlatego jak tylko nadarzy się okazja, odłowię kokony Lasiusów i zasilę moje Woldemorty, na pewno ukaże się też materiał z tego, jak ja to robię. Oczywiście cały proces zrobimy w taki sposób, aby nie niszczyć gniazd mrówek w naturze. A co do tego, jakie mrówki chcecie oglądać na moim kanale, to wygrały mrówki Acanthomyrmex thailandensis i muszę przyznać, że jestem zaskoczony przebiegiem głosowania, ponieważ prawie wygrały mrówki Lasius flavus. Walka między tymi gatunkami była wyrównana i prawdę mówiąc miałem nadzieję, że wygrają Flaviusy. No ale zdecydowaliście inaczej, więc kolejnymi mrówkami, jakie kupię, będą Acanthomyrmex thailandensis. Mam nadzieję, że będziecie czekali na te mrówki z niecierpliwością. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Pan Robal. Pamiętajcie też o łapce i komentarzu dla algorytmu. Do następnego razu.